Dzień dobry, dzień dobry. W tym materiale postaram się pokazać wszystkie najważniejsze wymiary bagażnika w Dacia Duster trzeciej generacji. Wielu ludzi o to pyta, więc mam nadzieję, że zrobię wyczerpujący materiał, w którym wszyscy znajdą odpowiedź na, na to pytanie, jaki tak naprawdę jest wymiar tego bagażnika pod kątem centymetrów, a nie litrów. Pierwsza rzecz to jest wersja ECO-G, wersja Journey. Podłoga jest podwójna, pod spodem jest jeszcze butla. Zacznijmy od udzielenia odpowiedzi na pytanie, które powinno się już Wam nasunąć, gdzie jest ta półka, która normalnie tutaj się znajduje. Mianowicie półka ta mieści się bez, bez problemu pod podwójną podłogę. Można ją w łatwy sposób wyciągnąć. Podłogę w mniej łatwy sposób, ale również niezbyt trudno odłożyć, a półkę szybko zamontować na swoje miejsce. Następnie jeden sznureczek po lewej stronie, drugi po prawej i półkę mamy zamontowaną. Przystępując do pomiarów, zacznijmy od światła bagażnika. Interesuje nas wymiar w tym miejscu. Jest to dziewięćdziesiąt siedem i pół centymetra. Tutaj wymiar jest troszkę węższy, więc można by dodatkowo zmierzyć, jaka jest odległość między wspornikami półki. Jest to dziewięćdziesiąt dwa centymetry. Zmierzmy sobie teraz wysokość od podłogi, od jej drugiego poziomu do wierzchu przy zamkniętej półce. Będzie to czterdzieści jeden, czterdzieści jeden centymetrów, nie chcę być inaczej. Jeśli chodzi o samą wysokość klapy, jestem więcej niż zaskoczony. Oglądaliśmy różne samochody. Tutaj bez problemu można się zmieścić, nie zawadzając głową. Mam około metra osiemdziesięciu pięciu centymetrów w czapce. Zróbmy oficjalny pomiar. Otwarta klapa w najniższym punkcie ma sto osiemdziesiąt cztery centymetry. Może mam niskie buty albo skłamałem w dowodzie osobistym. Nie wiem. Przejdźmy do drugiej części. Zdemontujemy tą półkę, odłożymy sobie ją na bok, ponieważ będziemy też zaglądać tutaj, więc szkoda, żeby nam przeszkadzała. Demontaż jest równie prosty jak, jak montaż. Jestem z powrotem. Wersja Journey ECO-G, czyli butla gazowa, jak już wspomniałem. Stąd podwójna podłoga, która według mojej wiedzy nie jest dostępna na przykład w wersji Extreme.
Jakie mamy tutaj opcje? Opcja pierwsza, możemy to zdemontować i wyciągnąć, postawić sobie podłogę w takim stanie. Ona tu jest materiałowa, nie jest tak twarda jak te listwy tutaj, jednak jest też wzmacniana. Jeśli się podniesie, tam pod spodem jest po prostu butla z gazem. Zamontujmy to z powrotem. I teraz tak, sprawa pierwsza. Te zdemontowane elementy można użyć w różny sposób. Na przykład zamontować sobie to pionowo i zrobić przegrodę, w której będą na przykład zakupy. Ułatwi to transport, nie będą się one przemieszczać po całym bagażniku. No, można sobie to w prosty sposób tutaj trzymać. My z tego już korzystaliśmy w ten sposób, polecam. Kiedy półka jest położona tak, łatwo się otwiera i tutaj domyślnie schowany jest trójkąt, zestaw naprawczy. My również wrzucamy tutaj sobie zakupy, znaczy nie zakupy, tylko torby na zakupy, które generalnie po zamknięciu nie są widoczne i cały bagażnik jest dostępny. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić z podwójną podłogą, jest jej złożenie pod spód albo piętro niżej, bym powiedział. Jak się to wykonuje? Druga część jest lekko składana. Wrzucamy sobie ją w ten sposób, ona tu się podwija. Może iść tak pod kątem. Wtedy druga część wchodzi tu i podłoga dalej jest na płasko z takim małym tutaj schodkiem. I tu myślę, że jest czas na wykonanie kolejnych pomiarów. Co nas będzie interesować? Będzie nas interesowała pewnie wysokość do, do tej półki, która jest tutaj aktualnie zdemontowana, ale zmierzymy sobie w miejscu, gdzie ona przylega. Jest to pięćdziesiąt cztery i pół centymetra. Dla pewności pięćdziesiąt cztery i pół centymetra. Tutaj nic się nie zmienia. Zmierzmy sobie teraz może szerokość w środku, między nadkolami, miarka na odwrót. Mamy tutaj sto i pół centymetra. Mamy tutaj sto i pół centymetra. Zmierzymy teraz szerokość tej części tutaj wraz ze wspornikiem drugiego poziomu podłogi. Tutaj w środku jest dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, czyli troszkę węziej, bo tutaj było sto i pół centymetra. A najwęższa szerokość bagażnika tutaj, gdzie opiera się półka, to jest dziewięćdziesiąt dwa i pół centymetra. Ostatnią rzecz, którą zmierzymy przy tak rozłożonym bagażniku, będzie wysokość. Wysokość tutaj do podsufitki to osiemdziesiąt dwa centymetry. Zmierzymy jeszcze kontrolnie w drugim miejscu osiemdziesiąt dwa centymetry. Tutaj w rogu zaczyna lekko opadać aż do osiemdziesięciu, ale załóżmy, że w tej części to jest jakieś osiemdziesiąt dwa centymetry. Pokażę Wam teraz, jak tą półkę składa się z powrotem. Zmierzymy sobie tą samą odległość do góry, ale już z półką położoną.
W pierwszej kolejności wyciągamy sobie tą część. Ona łatwo wsuwa się tutaj. Następnie wyciągamy drugą połowę i kładziemy tutaj. Ja może jeszcze w międzyczasie skoczę po akcesoria, pokażę Wam, jak one się tutaj sprytnie mieszczą. Zestaw naprawczy na rzepkach. Wrzucamy go sobie tam, żeby nie przeszkadzał nam w tej części. Trójkąt, apteczka na rzepkach wrzucamy tam, żeby nie przeszkadzał nam w tej części. I wtedy możemy sobie to w ten sposób oddzielić. I tutaj wrzucamy akcesorium, które nie jest nawet opcjonalne w Dacia Duster, tylko trzeba sobie dokupić osobno, mianowicie torby na zakupy, które wpadają tutaj pod podłogę i zamykamy sobie je w ten sposób. Zmierzmy wymiary przy rozłożonej podłodze. Głębokość, jaka jest dostępna ze siedzeniami, z oparciami rozłożonymi, to jakieś dziewięćdziesiąt cztery centymetry do uszczelki przy krawędzi, dziewięćdziesiąt siedem i pół do uszczelki na środku. Tu też mierzyliśmy dziewięćdziesiąt cztery centymetry głębokości dla tej półki. Jeśli półka jest obniżona, wymiar mniej więcej jest taki sam, także tutaj nie będziemy tego już mierzyć. Złóżmy siedzenia, zobaczymy, jak mają się wymiary bagażnika po złożeniu siedzeń. Tylko że ja muszę iść z tamtej strony złożyć też.
Nie, nie mówiłam no.
Albo i nie muszę. Jak szczupak. Tak prezentuje się bagażnik po złożeniu siedzeń. Co my tutaj mamy? sto sześćdziesiąt dwa centymetry mniej więcej w tym miejscu, do uszczelki sto siedemdziesiąt dwa centymetry. To są siedzenia odsunięte nie maksymalnie do tyłu. Tutaj również jest sto siedemdziesiąt siedem centymetrów długości. Jeśli chodzi o tę pojemność bagażnika, teoretycznie można by spróbować tu wskoczyć i zobaczyć, czy da się w nim legnąć. Nie wiem tylko, czy jestem w stanie poświęcić te półki, pakując się tu swoim gabarytem, ale chyba zaryzykuję. Tylko oddam tutaj kluczyki jeszcze na kamerzyście. <laughs> A sprawdźmy to, raz się żyje.
Dzięki.
Zobaczmy, czy to się trzyma, czy to się nie trzyma. Tu ta część jest większa, tu to bym się już bał siedzieć, bo tu jest ta część łamana, więc to byłoby ryzykowne. O, powiem tak.
Rzeczywiście, jak przesunie się siedzenia do przodu yy, i troszkę się je pochyli, trzeba tu wypuścić trochę, żeby można było się przespać w samochodzie. Zresztą to nie jest samochód za bardzo do spania, bo to taki, powiedzmy, suwo kompakcik, ale półka wytrzymała próbę wagi i mniej więcej macie pojęcie, jaki wielki jest ten bagażnik, mając skalę do porównania w mojej osobie. Dobra, wyskakuję jak kangurek K O. Co z szerokością tutaj? Może zamkniemy sobie drzwi albo i nie, zmierzymy sobie jaka jest szerokość siedzeń w tym miejscu. Tutaj mamy sto dwadzieścia centymetrów, jeśli chodzi o samą szerokość oparć. Czy jak zamkną się drzwi, to zostanie nam mniej więcej tyle. Sprawdźmy to zresztą od razu. Dokładnie, drzwi nawet nie dotykają fotela, więc będziemy tutaj mieć jakieś sto trzydzieści centymetrów między klamkami, jakieś sto czterdzieści na podłokietnikach. Mam nadzieję, że w tym materiale zamieściłem wszystkie wymiary bagażnika, które są istotne. Więcej nie przychodzi mi do głowy, a właściwie to właśnie przyszedł mi jeszcze jeden do głowy i zrobię go teraz. Sam się nad tym zastanawiałem, jaka jest wysokość między jedną podłogą a drugą w kontekście zapasowego koła dojazdowego. Czy ono się tutaj zmieści? trzynaście, nie ma trzynaście i pół, tu jest jakieś trzynaście centymetrów z małym hakiem. Nie wydaje mi się, żeby koło dojazdowe miało trzynaście centymetrów wysokości, ale to jeszcze sprawdzę. Więc mam nadzieję, że teraz podałem już naprawdę wszystkie wymiary, które są istotne, jeśli chodzi o Dacia Duster trzeciej generacji. Powtórzę jeszcze raz na koniec, to jest wersja Journey z podwójną podłogą, silnik ECO-G, więc pod spodem jest jeszcze butla z gazem. Co dalej? W kolejnych odcinkach na pewno opowiemy troszkę o akcesoriach. Tutaj na przykład mamy lampkę, ale mamy też kilka innych zanabytych, więc o tym wspomnimy. Na pewno będziemy dalej informować w temacie spalania, w temacie jazdy, jakiejś awaryjności. Bądźcie z nami i kliknijcie ten dzwoneczek, podsubskrybujcie i słyszymy się na gigancie.